Nadrabiamy, mamy, słuchajcie, zaległe odcinki od Skibidi Toilet Zombie Universe, więc warto by było sobie to obejrzeć. Co to jest? Participants who guessed the number of bloggers last season. Aha. Okej, czyli ilość tych youtuberów, którzy wystąpili na tym. Ciekawe. Fajne to jest takie nawiązanie. O kurka, znowu ta chmura dymu, nie? Zostawcie lajka, lecimy z tym. O Jezu, co to jest za jakiś... Wygląda jak postać jakiś, wiecie, z komiksów, nie? Taki komiksowy jakiś gość. Okej. You will die, czyli jak wiadomo, ty umrzesz. Ty, normalnie Spidermana oglądamy. Myślę, że te wstawki horrorowe są takie średnie. I o, o kurde. I tu speakera, pewnie się okaże, że to speaker, nie? Oho, no właśnie. Będziemy sobie analizować te wszystkie odcinki, to nie ma co tamto. Co jest? Co jest, ty? O kurka, czy to jest ulepszony Drillman? Czy mi się wydaje? O matko, ty. Zbij szybkę. Ty, może już go pokonają, to ta... O kurde. To jest zainfekowany? Ej, ten gość jest zainfekowany, czy nie, ty? Okej, fajny odcineczek, ale to będziemy go analizować po tym, jak obejrzymy sobie. Oczywiście, ej, co jest? Klik, kliknęło mi się tu. Mamy trzydziesty. To jest ten najnowszy, no, tu jest kontynuacja tego. Jest ten chip U S B. Baza dwadzieścia trzy. Co to jest, ty? A, tu są ci zombie, ty, zrobili sobie jakieś te.
Oj, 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 no to grubo. Nasz plunger będzie miał problem, coś czuję. O jasny gwint, ty. A on nie ma jetpacka? A masz, to uciekaj, chłopie, z tym jetpackiem. Ale tu walczy. Oho, głośnik, no to grubo. I jeszcze ten, wiertło. O jasny gwint, chyba jest po trzasku. Ale czy mi się wydaje, czy to już jakościowo poprawili trochę ten serial? Ładniej to wygląda. O kurka, ty. O nie. Gdzie go wciągnęło teraz? Ty do tej sekretnej bazy? Aha, podmieni te U S B. O kurde. Plaga, ciekawe kto to będzie. Co to za gościu? Ty, eksperymenty na nim będzie robił? Ty zainfekuje... No nie gadajcie, że go zainfekowało, ty. No i co teraz? Ty, ale co to za gość jest w ogóle te tam go, plagi? To jest jakiś człowiek. To jest człowiek i kamera? Czyli jakby kamera, który nie stał się... Człowiek, który nie do końca stał się kamerą, ty. Jasny gwint, ty. No ale co? Wstrzyknął mu to, tego wirusa. No i co teraz? Przecież oni, słuchajcie, będzie kiepsko, nie? Jak, jak ten. Mamy lokację bazy, codename Atlantis, czyli jakaś podwodna czy coś? Atlantyda? Okej. Dobrze, że on podmienił tego U S B, nie? Bo ten myślał, że to to, a i zniszczył.
To się zastanawiam. Patrzcie, jaką ma umiejętność. Taki był film jak, e, wiecie, World of War Z, też takie właśnie się działo, takie sceny były, że te zombie tworzyły takie jakby fale, żeby się przedostawać gdzieś. Więc ciekawe to, nie? No ale szkoda trochę tego, szkoda trochę tego plungera, nie? No bo to jak on, przecież no nie uleczą go, chyba że znajdą jakąś odtrutkę. Albo on będzie, okaże się, że będzie odporny na to i z niego zrobią serum, ale to już by było trochę za szybko, nie? Ale powiem wam, że nie wiem, czy oni nie poprawili kreski, bo dalej to jest Full H D, natomiast ładnie to wygląda. Te postacie już tak widać, że ładniejsze są, nie? Ta kreska jest spoko, taka wyostrzona, gładka też, a nie rozmazane to wszystko było. Nie wiem, czy to się zmieniło być może, czy, czy czekajcie, no bo szczerze, jak sobie porównamy, nie wiem, z tym, nie no, tu też było w miarę spoko. Jak są walki tych tytanów, to tak średnio to wy- wygląda, nie? Natomiast odcinek całkiem spoko, czekamy na, na więcej. Ostatnio jeden dzień temu był, więc, więc trochę poczekamy, to już nie będzie, słuchajcie. Natomiast mimo wszystko i tak robi pokaźną ilość wyświetleń. Także dajcie znać, czy wam się ta seria podoba. Moim zdaniem trochę lepiej to wygląda i fabularnie, i jakościowo. No ale cóż, mogę się mylić, nie?